Słuchajcie, zaraz wielkie zaskoczenie. Zapraszamy mojego współprowadzącego na scenę.
Nowego, starego prowadzącego.
Dokładnie.
Sylwester Wardęga!
Sylwestro! Mocne wejście, Sylwek.
Witam widzów i mój wspaniały współprowadzący. Miło jest powrócić, ale mam do ciebie, Hubert, od razu pierwsze pytanie.
Dawaj, jedziesz, wiedziałem.
To może ja mam pytanie do ciebie, Mikołaj. W momencie, gdy dzwoniliśmy do, do ciebie z propozycją walki, proponowaliśmy ci właśnie gałę. Eee...
A ja
Chyba się nie...
Źle to zabrzmiało.
A co odpowiedziałeś? Co powiedziałeś?
Że jednak wolę dziewczyny, nie?
A. Jaki rabarbar, powiem na walce będziesz miał jeszcze większy problem niż gola z dykcją. A jak wpadam, jesteś r***ny, bo fighter z ciebie gorszy niż rozpary.
O, ale...
Kto jest za rybą? A kto jest za Koro? Wow, mamy to! Koro, gratulacje.
Jak żeś czwórkę pobił górala, a później nasłałeś na niego koleżków?
Co?
No tak, widziałem to nagranie, jak żeś go bił z kolegami.
Co
a później jeszcze nasłałeś na niego dwóch kolegów, ta akcja, Co piszczał w windzie.
Co ty, gadasz? To pokaż to nagranie. Pokaż to nagranie.
No nie mam go przy sobie, bo...
To nie było takiego nagrania, pajacu!
No jak?
Tak właśnie, to jest pajac, Widzicie?
tak? No nie było?
To wiecie, wiecie czym się różni ja i on?
Jak k***a nie było, jak na...
tylko p***li, a ja robię.
Jak na YouTubie.
Ze swoją rozpoznawalnością i z twoim C V mógłbyś walczyć w dowolnej federacji. Co skłoniło cię do wybrania właśnie Fame M M A?
Hajs.
No i pozamiatane.
To jest skończony szczur. Takie ma zadanie w mediach. Siać nienawiść.
Panie Jacku, a odnośnie tego pomawiania, no bo kurczę, wy mimo wszystko też ostatnio tam...
A który tam taki mądry? Dawaj tu, kolego! Chodź, chodź tu do nas! Przywitaj się! Chodź, chodź, chodź!
Gość ma jaja.
Ej, to ty nie chciałeś ze mną zdjęcia piętnaście minut temu?
Co?
Z tobą? Ty byłbyś ostatnią osobą, z którą bym sobie zdjęcie k***a zrobił.
Ale tak
Chłopie.
piętnaście minut temu chciałeś zdjęcie z nami.
Z wami? Z Arkiem jak najbardziej, z wami k***a nigdy bym zdjęcia nie zrobił.
Już wygrałem, brawo!
O, tyle ci mogę pokazać. Półtorej sekundy, o.
Z tego co wiem, to y, łamałaś nogami arbuzy, tak?
Zdarzyło się złamać parę.
No to Szczerze mówiąc, powiem ci tak, nabiorę do siebie większego szacunku, jeżeli to zrobisz teraz na wizji. Mogę prosić arbuza?
O, nieźle.
Wiesz co? No, mogę spróbować, ale powiem tak. Ja nie jestem w toku treningowym na siłowni już od ponad pół roku.
To nie jest żadne wytłumaczenie.
Czyżby arbuz był jakoś nacięty na tym TikToku?
Nacięty nie był, ale...
Na środek zapraszamy, tak.
Nie, powiem Laluna, że jednak faktycznie dajesz sobie tutaj radę.
Zaskoczyłaś, myślę, że wszystkich zaskoczyłaś.
Jeżeli mi pokażesz, że go gnieciesz nogami, zwracam ci szacunek.
Jest szansa, że go nie zgniotę teraz udami. Jak ktoś trenuje na siłowni, to wie, że w pół roku jest mega regres, jeśli chodzi o siłę.
No słuchaj, ja się dowiedziałam o walce, yy, nie wiem kiedy, miesiąc temu? No, a jeżeli jesteś prawdziwym fighterem, to całe życie się na...
Ale nie z, nie z arbuzami.
A no to po co się kozaczysz na TikToku, że go gnieciesz nogami i że masz dwa metry? I że swojego faceta nosisz na baranach? Zapraszam.
Wiesz co to żarty?
A żarty, no to...
Próbować spróbuję, ale...
Nie ma problemu, słuchaj, nikt cię tutaj nie wyzwie, nie okrzyczy, jak nie zgnieciesz.
jeszcze, jeszcze tak dodam.
A wiesz dlaczego ci to dałam?
Ty i mały arbuz.
Bo arbuz na TikToku był nacięty od spodu.
A skąd wiesz, czy był nacięty, czy nie?
Tak mi się wydaje. No to dawaj, lecimy.
Dobrze, dziewczyny, krótka piłka.
No, do, no robimy, robimy.
Robimy test czy nie? Robimy.
Szeja, szeja! Może panowie pomogą, bo się lekko ślizga. Oj! Yeah!
Yeah! Brawo, brawo! Widzowie, serduszka na czacie, serduszka na czacie!
Nie no, szacun, szacun, szacun.
No!
Tylko
Nikola!
Zamknij dupę, frajerze!
Nie zdajesz sobie sprawy z tego, co cię czeka i w co się wpie...
Syn Najmana, ktoś tak powiedział, miał rację. Tylko ma trochę lepszy rekord i jeden knockout w karierze.
Dobra, przestań p***ć o moim rekordzie. Słuchaj, w M M A mam dwa trzy, w tym dwie porażki z Polakiem. Dwa razy go na... Mój prawdziwy rekord w M M A to jest pięć jeden, a teraz będzie kurwa sześć jeden. Zapamiętaj sobie, Polak przegrał ze mną dwa razy, jest fake czempionem i ja tutaj zarzekam się przed wami i wszystkimi, że będę miał ten pas prędzej czy później. Ja władca piekieł, kurwa. Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. Ja jestem największą gwiazdą w tej federacji. Kurwa was wszystkich. Słyszycie mnie tam, śmiecie? Możecie szczekać o walkę ze mną. Ja jestem kurwa gwiazdą. Nie macie ze mną szans. Bez treningu cię ro... Zapamiętajcie moje imię, Amadeusz Ferrari.
Mocne.
Mocno! Władca piekieł!
Dobra, jak tam wróżba? Czy coś już wiadomo? Kto wygra?
Ja zawsze mówię prawdę i...
Ale a co? A wy jaki macie głos, co?
Rybki głosu nie mają, także zamknijcie mordki na chwilę.
Słuchajcie, następne Fame M M A, Ken, Ken kontra publiczność.
Jako taką krótką przebitkę, bo widzę, że też jest pytanie do mnie, do pana Pawłowskiego. Czy zobaczymy pana Pawłowskiego walczącego w klatce? No jak w końcu Gremlin zaakceptuje moje wyzwanie, no to jakby tak, ale widzicie, już teraz nawet ucieka. No. A ja trenuję dzień i noc, dzień i noc w McDonaldzie.
Zwiążę sobie ręce.
<laughs> Mamy czas na face to face, czy?
Dawajcie face to face.
Ale chodź, chodź.
Dawaj!
Ochrona!
Masz jaja, chłopaku. Ale, musisz chyba poruchać.
Ale mało
Czego chcą ludzie? Chcecie dymów?
Nikola!
Frajerze!
No i to jest odpowiedź. Dziękuję bardzo.
No to dawaj, dawaj jakieś pytanie do zawodników takie poddymiające.
Pod... Nie, ja nie mam pytań.
Dawaj,
Nie, spokojnie. Adrian, spokojnie.
Jak chcesz tak, Adrian, dymów, to je zrób, a nie k***a siedzisz jak p***a.
Słuchaj, jeszcze raz.
Edzio potrzebował więcej czasu, żeby dojechać. Poczekaliśmy, przełożyliśmy na drugi, na drugi panel. Dalej go nie ma, mówi, że będzie za godzinę. Nie wiemy dlaczego, nie wiemy czemu tak zmienia zdanie i godzinę. Może ty, Koro, wiesz więcej i może jakoś skomentujesz to, że twój przeciwnik się nie pojawił na konferencji.
Ja widziałem tylko na story, że on się chwalił, że Teslą przyjedzie. Widocznie prowadzi tę Teslę gorzej niż TikToka i się gdzieś musieli ro**ć nią, no nie wiem. Szczerze, to jest i tak najciekawszy k***a content, jaki on w ogóle zrobił na przestrzeni tej walki, że on nie przyszedł, bo przynajmniej jest jakakolwiek emocja od niego. No bo patrz, tak samo siedzi wygadany jak zawsze. Okej, wpadam sobie i tu nie ma manier. W piątek to z Edzia tyle nam zostanie. Ja, ja tak mogę nawijać do woli, do czasu aż Józef się do mnie znów przypierdoli. Ej!
On freestylował, Józef, on freestylował.
No stary, to jest freestyle, tam...
Pisałeś, nie pierdol, że to freestyle, kurwa.
I skoro jesteśmy w temacie, to czy mógłbym poprosić o puszczenie spotu? Jacek, przygotowałem już spot radiowy dla nas.
Jedynie prawdziwy bohater. Nasz kandydat Jacek Murański będzie zarywał nocki i bicepsy, żeby tobie żyło się lepiej. Gdy przyjdzie do twardych negocjacji, takich jak traktaty rzymskie, nie będzie się pierdolił w tańculi. On wie, jak to ugryźć. Będzie się przepychał łokciami, tocząc szesnaście batalii sądowych naraz, jedną ręką. I to z naciągniętym dwugłowym, skręconym kolanem, złamanym żebrem i rozwiązanym wiązadłem krzyżowo-boczno-środkowym. Może nie jest czarodziejem, ale ma moc Krav Maga. Może nie jest cudotwórcą, ale jest cudakiem. Bóg, honor, ojczyzna. Żadna z tych rzeczy nie chce być reprezentowana przez Jacka, ale Jacka to nie interesuje, bo Jacek zastał Polskę drewnianą, a zostawi murowaną. Wystarczy twój głos, zajmie ci to półtorej sekundy, a uratujesz ten piękny kraj. dwa tysiące trzydzieści. Jacek. Chyba cię popierdoliło.
Bierze twoje zdjęcia, przerabia je, bo na przykład bierzesz zdjęcia celebrytek, przerabiasz je.
Ale ja nigdy w życiu, ale to nigdy w życiu nie przerobiłam żadnego zdjęcia celebrytek.
i udajesz, że noszą twoje peruki.
Jedyne, które przerobiłam, to są moje.
A Kylie Jenner?
Kylie Jenner, k***a, jest u mnie oryginalnie taka, jaka jest na zdjęciu.
Laluna, co ty pier***sz?
O ja!
Mamy prokuratora, jest prokurator.
Prokuratura umarza wyrok, k***a. Nie ma nic już do gadania.